Witajcie w kolejnym kursie układania legendarnych łamigłówek. Dzisiaj weźmiemy na warsztat pierwsze dzieło niemieckiego konstruktora Uwe Mefferta, który na początku lat 70. wpadł na niezwykły pomysł. Za pomocą gumek i sznurków postanowił połączyć ze sobą identyczne drewniane elementy. Brzmi znajomo? Zdecydowanie był bardzo blisko pomysłu swojego legendarnego kolegi Erno Rubika, jednak zdecydowanie bardziej niż kwadrat pociągał go kształt trójkąta i właśnie w swoim warsztacie powołał do życia pierwszą na świecie piramidkę. 4 kolory oraz 9 trójkątów na każdej ścianie to mieszanka, która daje ponad 75 milionów możliwych kombinacji. Ja jestem RubiTrener i dzisiaj w moim warsztacie pokonamy łamigłówkę, którą sprzedano w ponad 100 milionach egzemplarzy. Do dzieła! Jak w każdym moim kursie materiał podzielimy sobie na kilka prostych kroków. Odłożymy na bok trudne schematy, zapamiętywanie algorytmów, a wykorzystamy siłę waszej wyobraźni. Także zaczynajmy. Pierwszym dopasujemy czubki do właściwych kolorów. Następnie sprawimy, aby te ułożone elementy na każdej ścianie miały dokładnie taki sam kolor. Następnie w kroku trzecim ułożymy pierwszą warstwę naszej piramidy, a w ostatnim kroku ułożymy wszystkie brakujące elementy, czyli trójkąty ostatniej warstwy. Nie da się ukryć, że piramida jest jedną z łatwiejszych łamigłówek, dlatego bez dalszych wstępów zabieramy się do pracy. Tak jak wspomniałem we wstępie, pierwszym etapem będzie ułożenie wszystkich czubków. Wyobraźmy sobie, że każdy taki czubek to daszek domku. Jeżeli widzę zielony daszek, to muszę dopasować go do zielonej ściany naszego domku. Jest to bardzo proste, wystarczy przekręcić go i połączyć właściwe kolory. I co najważniejsze, z każdej strony, zobaczcie, teraz te klocki są połączone. No i powtarzamy to ze wszystkimi domkami. Widzę niebieski, więc przekręcam do niebieskiego. Tutaj mamy zielony, więc do zielonego. Czy to wszystkie? Nie, jeszcze tutaj. No i oczywiście również ostatni daszek dopasowany i zobaczcie, wszystkie cztery daszki są pięknie zrobione. Zazwyczaj po każdym kroku robimy sobie przerwę na ćwiczenia, ale wydaje mi się, że tutaj nie będą one potrzebne, gdyż zrobiliście swoje daszki, <laughs> zanim skończyłem je tłumaczyć. Dlatego od razu lecimy dalej.
Nasze domki są już pięknie zrobione na każdym czubku. No i teraz nieco trudniejsze zadanie przed nami. Musimy sprawić, aby na każdej ścianie wszystkie trzy domki były w tym samym kolorze. Aby to zrobić, na początek odszukajmy domek, który nie ma żadnego niebieskiego daszku. No zobaczmy. Tutaj jest żółty, obejrzyjmy dookoła. Jest niebieski, czyli o ten mi nie chodzi. Szukamy dalej. Tu widzę niebieski oczywiście. Jest, zobaczcie, mamy domek żółty, czerwono-zielony, czyli ten domek nie ma żadnej niebieskiej naklejki. Bierzemy go na dół. O! I teraz pozostałe domki musimy odkręcić niebieskim kolorem na tą ściankę. No to spróbujmy. Odkręcamy cały domek. Pamiętajcie, żeby nie brać samego czubka, bo się zepsuje. Cały domek do góry, jest pierwszy niebieski. Teraz drugi domek musi być niebieski obok i trzeci, zobaczmy, jest. Mamy trzy niebieskie domki. Teraz te domki odkładamy sobie na dół i żeby na każdej ścianie były trzy takie same, to musimy jeszcze naprawić ten górny. No skoro mam tutaj zielony domek i tu są dwa zielone, to musimy je oczywiście jednym ruchem połączyć. I w tym momencie mamy trzy domki na tej ściance, oczywiście trzy takie same na dole i na każdej ścianie, zobaczcie, wszystkie kolory domków się zgadzają. Także krok następny zrobiony. Poznaliście właśnie dwa pierwsze kroki układania piramidy i jestem przekonany, że zdecydowana większość z Was nie miała tutaj żadnego problemu. Dajmy sobie jednak trochę czasu na kilkukrotne przećwiczenie omówionego materiału i po tym krótkim treningu widzimy się po przerwie. Wszystkie domki na naszej piramidzie są już ułożone, a zatem jesteśmy gotowi, żeby przejść do kolejnego kroku. Teraz właściciele tych domków postanowili otworzyć w nich sklepy. Sklepy z owocami, a naszym zadaniem będzie dostarczenie do tych sklepów potrzebnych produktów. Zaczynajmy! Na początku tego kroku ustawmy wszystkie niebieskie domki na dole, o tak. I właśnie to te trzy domki zamieniają się teraz w sklepy z owocami. A pozostałe niebieskie klocki, które widzimy tutaj na górnej warstwie, na tej małej piramidce, to będą nasi dostawcy, dostawcy owoców, których zadaniem będzie przywiezienie właściwych owoców do konkretnych sklepów. Jak to zrobić? Zobaczmy. Ja widzę pierwszego dostawcę. I jaki owoc on tutaj ma? Zielony. Niech to będzie na przykład kiwi. Szukamy sklepu z kiwi. Nasz dostawca, zobaczcie, ustawił kiwi na żółtym klocku, czyli to chyba nie będzie dobry sklep dla niego, więc szuka dalej. Przekręcamy. Tu też nam się kolor nie zgadza, więc jedziemy jeszcze dalej i teraz widzimy, że dostawca przyjechał do właściwych sklepów. I teraz, żeby włożył owoc do sklepu, musi otworzyć drzwi od sklepu, wejść do środka i zamknąć drzwi. Zobaczcie, w ten sposób pięknie włożył nam się pierwszy dostawca. No dobrze, lećmy dalej. Widzę następnego dostawcę, ten za to wozi truskawki. Już widzimy, że to oczywiście nie są sklepy truskawkowe, więc szukamy właściwego sklepu. Jest, dostawca jak zawsze staje na właściwym kolorze i teraz musicie otworzyć drzwi, tylko pamiętajcie, otwieramy je w taki sposób, aby ten dostawca stąd nie zniknął. Nie możemy zrobić w ten sposób, no bo teraz nam ucieknie. Więc otwieramy w tą stronę. Otwieramy drzwi, dostawca pięknie nam tutaj pasuje do środka i zamyka za sobą drzwi. W tym momencie kolejny dostawca jest już na miejscu, pozostaje nam odnaleźć ostatniego. Jest. Jest nasz dostawca bananów i teraz te banany znowu to samo. Podjeżdża do właściwego sklepu, jest. No i w którą stronę otworzymy drzwi? Oczywiście tutaj, żeby nie zepsuć naszego dostawcy. Otwieramy. Dostawca wchodzi do środka i zamyka za sobą drzwi. I w ten oto sposób, zobaczcie, mamy zrobione pięknie pierwszą całą warstwę. Trzeba przyznać, że nasi dostawcy muszą się tutaj ostro najeździć, ale myślę, że nie będziecie mieli tutaj poważniejszych problemów. Są jednak dwa wyjątki, które chciałbym z wami omówić, aby łatwiej wam się układało. Zobaczcie sami. Pierwszym takim przypadkiem jest sytuacja, kiedy dostawca utknie nie w tym sklepie, co trzeba. Zobaczcie, że tutaj dostawca truskawek wszedł do sklepu bananowego i to nie jest dobre miejsce dla niego. Jak sobie z tym poradzić? No przede wszystkim musi z tego sklepu wyjść, czyli otwieramy drzwi, nasz dostawca wychodzi ze sklepu i zamykamy drzwi. Dzięki temu domki są tutaj sklepy naprawione, a nasz czerwony dostawca z truskawkami może dokończyć swoje zadanie. Jedzie na właściwy sklep. Tak, i znowu pamiętajcie, żeby go nie zniszczyć tutaj. Otwieramy drzwi, wchodzi dostawca do właściwego sklepu i zamyka za sobą drzwi. Zrobione. A drugą nieprzyjemną sytuacją jest przypadek, kiedy nasz dostawca trafi do właściwego sklepu. Zobaczcie, kolory się zgadzają owoców, natomiast trafił tam do góry nogami. W takiej sytuacji radzimy sobie dokładnie tak samo jak wcześniej, czyli dostawca musi wyjść ze sklepu na bok i zamknąć za sobą drzwi, a następnie zgodnie z omawianymi wcześniej zasadami stanąć tutaj z bananem na właściwym kolorze i znowu otwieramy drzwi tak, żeby nie zepsuć dostawcy. Hop. Dostawca wchodzi do środka i zamyka za sobą drzwi. No i w taki sposób mamy zrobioną całą warstwę i omówione wszystkie przypadki.
Na mojej piramidce wszyscy dostawcy są już na miejscu, mamy zrobioną pierwszą warstwę, teraz wasza kolej. Łapcie swoje piramidki i z ułożonymi pierwszymi warstwami widzimy się po przerwie. Skoro jesteście ze mną dalej, to znaczy, że na waszych kostkach mamy już pięknie ułożone pierwsze warstwy i możemy zabrać się za tę ostatnią, drugą warstwę, w której wspólnie poznamy kilka możliwych sytuacji. Do dzieła. Pierwszym przypadkiem, jaki możecie spotkać, będzie tak zwana karuzela. Jest to przypadek, w którym na każdej ściance mamy dwa klocki o identycznych kolorach, oczywiście nie pasujące do domków. Zobaczcie, na każdej ściance sytuacja nam się powtarza i widać, że te klocki krążą nam tutaj w kółko po kostce. To jest właśnie karuzela. Jak sobie z nią poradzić? Porządek z karuzelą zrobi dostawca. Zaczynamy w zasadzie obojętnie na której stronie, a niech będzie czerwona. I teraz nasz dostawca naprawi karuzelę. Wychodzi w prawo ze sklepu, otwieramy drzwi, idzie w prawo i zamykamy drzwi sklepu. Hop. Dostawca obchodzi całą karuzelę, zobaczcie, dookoła, wraca z owocem na właściwe drzwiczki, właściwy sklep i wchodzi jeszcze raz zgodnie z wcześniejszymi zasadami. Otwieramy sklep, wchodzi do środka i w dół. I taka wycieczka naprawia karuzelę, ale pamiętajcie, może się zdarzyć sytuacja, że trzeba będzie to zrobić dwa razy. Drugim przypadkiem, który możecie spotkać, będzie sytuacja, gdzie zepsute są tylko dwa elementy. Ten trzeci z tyłu, zobaczcie, jest ułożony, tylko te dwa tak naprawdę się odwróciły, są tych samych kolorów, ale są odwrócone. Tę sytuację ja nazywam potworem. To będzie nasz potwór, a to jego oczy. Patrzymy mu w oczy i teraz potwora pokona dostawca. Znowu ten sam klocek z dołu. Zobaczcie. I tak samo jak wcześniej, dostawca wychodzi, otwiera sklep, idzie za kostkę w prawo i zamyka za sobą sklep. Ale tym razem musi wrócić w tą samą stronę. Zobaczcie, tak żebyśmy zobaczyli tutaj naszego niebieskiego dostawcę. No i teraz nasz dostawca musi zrobić tak zwany piramidowy cykl. Są to również cztery ruchy, podobnie jak na kostce zwykłej, ale nieco innej kolejności. Będzie to dół, dół, góra, góra. I będziemy na zmianę kręcić dwoma sklepami. Tym i tym. Jeszcze raz pokazuję. Dół, dół na zmianę i teraz góra, góra. Góra, góra. I zobaczcie, zrobione. Kolejnym przypadkiem będzie sytuacja, gdzie również mamy zepsute trzy klocki, ale mamy totalny bałagan. Nie wiadomo, za co się tutaj złapać. Tak też sobie nazwiemy ten przypadek. Będzie to bałagan. Spróbujmy teraz odszukać taki klocek, jeden z tych trzech, który nie pasuje żadną naklejką do domków. Zobaczcie, ten klocek Pasuje żółtym kolorem. Tutaj banan jest na właściwym kolorze, tak? Lećmy dalej. Tutaj widzimy, że jest czerwony na swoim kolorze, ale na tym klocku żaden kolor nie pasuje do tego sklepu poniżej. Oczywiście pamiętajcie, że musi być dopasowany czubek, tak? Żeby ocenić sytuację. I to będzie nasz klocek wyjściowy. Bierzemy go do tyłu. Tutaj, zobaczcie, w tym miejscu musi się znajdować. I teraz patrzymy sobie, gdzie mamy brakujący element z przodu. Jeżeli ten element jest z lewej strony, to zaczynamy cykla piramidowego z lewej strony. Dół, dół, góra, góra. Zobaczcie, na zmianę. Dół, dół i z powrotem góra, góra. Zrobiliśmy cykla i kto nam się tutaj pojawił? Oczywiście dostawca. Myślę, że nie będzie to dla Was niespodzianki, jeżeli to on naprawi całą sytuację. Staje na właściwym sklepie z bananem, otwiera drzwi, wchodzi do środka i zamyka sklep. Dzięki temu cały bałagan został naprawiony. I na koniec ostatnia sytuacja, którą możecie spotkać, czyli znowu mamy bałagan. Nie ma się czego tutaj zaczepić. Szukamy klocka, który nie pasuje żadną naklejką. Tu jest żółte, tu czerwone. Ten nie pasuje, dobrze. Weźmy ten bałagan jeszcze raz do tyłu i zobaczcie, że teraz mamy dziurę z prawej strony. I trzeba cały ten algorytm zrobić od prawej strony. Czyli zaczynamy od cykla. Dół, dół, góra, góra. Dół, dół, góra, góra i nasz dostawca kończy całą sytuację. Staje na właściwym sklepie, otwiera drzwi, wchodzi do środka i kończy układanie. I to są, moi drodzy, wszystkie sytuacje, jakie możecie w tej łamigłówce napotkać. I tak oto dotarliśmy do końca dzisiejszego materiału, pokonując kolejną legendarną łamigłówkę. Teraz czas na waszą zabawę i wasze treningi. Pamiętajcie, że tworząc takie materiały, moją misją jest dostarczenie wam możliwie najłatwiejszego sposobu układania. Omówioną dzisiaj techniką spokojnie da się ułożyć piramidę poniżej 10 sekund, ale jeżeli ktoś z was wkręci się w sportowe jej układanie, zachęcam do zgłębienia metody L4E, ale to jest temat na zupełnie inną lekcję. Zapraszam Was do innych materiałów na moim kanale. Jeżeli lubicie styl RubiTrenera, zostawcie łapkę w górę i koniecznie dajcie znać, ile zajmuje Wam ułożenie tej niezwykłej łamigłówki. Za dzisiaj pięknie Wam dziękuję, wyłączam kamerę i zabieram się za scenariusz kolejnego odcinka z cyklu układania legendarnych łamigłówek. Cześć!